Dzień dobry Państwu. Ja trochę zmienię tematykę, bo trochę poopowiadam o U K D. Nie wiem, czy dobrze ustawiłam. Dobrze.
Topic a little bit because now
Te trzy referaty, które teraz będą Państwo mieli okazję wysłuchać, trzy prezentacje, będą dotyczyły U K D i tego, co się robi w pracowni Uniwersalnej Klasyfikacji Dziesiętnej w Bibliotece Narodowej.
we will
Jeżeli Państwo śledzicie U K D, stosujecie U K D i oglądacie naszą stronę, to ta tematyka, która zostanie poruszana w tych prezentacjach, bardzo Państwa nie zaskoczy, ponieważ my na bieżąco informujemy o tych naszych pracach, do które są w pracowni wykonywane. Ja przechodzę do pierwszej części poświęconej naszej współpracy z konsorcjum U K D.
that is
Zresztą wszystko, co robimy, oczywiście jest pokłosiem tej współpracy, niemniej jednak tu skupię się na takich konkretach związanych z naszym udziałem w pracach i często, są to, często jest to udział bierny oczywiście, no ale, no ale czasami mamy też szansę czynnie współpracować z konsorcjum.
passive, but sometimes they're active in the way that we cooperate.
Chciałabym tylko w skrócie powiedzieć o planie tego wystąpienia.
To outline,
Powiem słów kilka o konsorcjum, po prostu wprowadzając tą tematykę, ale tak naprawdę skupimy się na naszej, na naszej działalności polegającej na współpracy z konsorcjum.
first I will talk a few words about
Dotyczy ona przede wszystkim konsultacji w zakresie rozbudowy, aktualizacji słownictwa ze szczególnym uwzględnieniem problematyki Polski, przygotowaniem adaptacji U K D w wersjach skróconych oraz przygotowanie adaptacji pliku wzorcowego U K D w takiej wersji pełnej, czyli pełnego pliku wzorcowego uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej.
discuss uh,
Więc to, dosłownie kilka słów. Ta konsorcjum U K D, trzeba o tym pamiętać, jest taką instytucją nierządową, samofinansującą się, ale też stara się poprzez sprzedaż swoich produktów zarabiać na utrzymanie. Podstawowe zadania no to jest oczywiście rozbudowa i modyfikowanie słownictwa oraz gramatyki uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej, ale również popularyzacja i rozwój uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej. W skład konsorcjum wchodzą takie dwa ciała, w strukturze jej mieszczą się dwa ciała, mianowicie to jest taka grupa redaktorów, wydawców uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej oraz tak zwane ciało doradcze uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej, o którym powiem trochę więcej, ponieważ my też tam swój pewien, pewien udział w tych pracach mamy.
more because
To jest stronka konsorcjum U K D. Jak Państwo na nią czasami może zaglądacie, to tam na bieżąco pre- prezentowane są wszelkie działania związane z popularyzacją, promowaniem, rozszerzaniem, rozbudową słownictwa.
the
Trochę się wzorując na tej stronie, my również taką stronę w Bibliotece Narodowej prowadzimy i tam o naszych pracach bieżących nad uniwersalną klasyfikacją dziesiętną mówimy.
U D C on our website.
I wracając do tego, co jest no, już naszym pewnym udziałem w pracach konsorcjum. W tym ciele doradczym, konsultacyjnym, w skład tego ciała doradczego wchodzi dwudziestu trzech ekspertów obecnie z siedemnastu krajów. Oczywiście są to szczególnie kraje Europy. Polska też jest w składzie tej grupy, ale też są przedstawiciele Chin, Indii i Brazylii. Członkowie tej grupy zgłaszają uwagę do, uwagi do polityki i planów konsorcjum, pracują nad rewizją wybranych działów uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej, popularyzują wiedzę na temat U K D, prac konsorcjum U K D, kolejnych rewizji tablic U K D, przeglądają, komentują propozycje konsorcjum i zgłaszają propozycje do rocznika Extensions and Corrections to the U D C, który jest takim biuletynem prezentującym bieżące informacje związane z funkcjonowaniem klasyfika- uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej. Jeżeli chodzi w, o zasób słownictwa uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej, to ten zasób jest gromadzony w takiej bazie, którą nazywa się Master Reference File, U D C Master Reference File. To jest plik wzorcowy uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej i prezentowane są, to, są tam symbole U K D wraz z odpowiednikami słownymi w języku angielskim. Jest to skończona, autoryzowana przez konsorcjum U K D wersja U K D, a od dziewięćdziesiątego trzeciego roku jest aktualizowana co roku. Ta wersja obecnie zawiera siedemdziesiąt tysięcy sześćset dwadzieścia sześć symboli wraz z odpowiednikami słownymi w języku angielskim. Dostęp do tego pliku wzorcowego, zarówno w wersji takiej drukowanej w, w internecie, na C D, zawsze jest oczywiście poprzedzony wykupieniem właściwej licencji na jej użytkowanie. Natomiast każdorazowo przed prezentacją zmian, aktualizacji są one prezentowane w tej oficjalnej publikacji konsorcjum, o której wspomniałam przed chwileczką. Jeżeli chodzi o Bibliotekę Narodową, co Biblioteka Narodowa robi w związku z powyższym z, z, z tym dobrodziejstwem? Przede wszystkim tak, dokonuje zakupu licencji na użytkowanie pliku wzorcowego U K D i na bazie tego pliku przygotowuje, adaptuje symbole U K D, wydając tablicę skróconą uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej. O tym opowie koleżanka za chwilkę. I to jest taki główny nurt naszej działalności, to, to, to przez co jesteśmy postrzegani i, poprzez, i, i, i co, naj, co, co ma największe znaczenie w naszej działalności, w naszej pracy. Natomiast oczywiście poza, poza, poza tym zajmujemy się również pracami związanymi z, po, z porządkowaniem, poszerzaniem, aktualizacją słownictwa uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej, czy odpowiedników słownych, w tym szczególnie takiego, który odnosi się do zagadnień związanych z historią Polski, geografią Polski i językiem polskim. Tam takich kilka przykładów Państwu pokażę za chwilkę. No i oczywiście udział w projektach konsorcjum mające na celu przygotowanie wersji pliku wzorcowego U K D. Zarówno te wersje skrócone, jak też wersje pełne.
That aim to create the Polish version of the authority.
Na początek kilka takich słów, przykładów związanych z tą aktualizacją, poszerzaniem słownictwa związanego z historią Polski, z geografią Polski, jak wspomniałam, i z językiem polskim.
Some examples
To są takie tutaj trzy przykłady wygenerowane, związane z naszymi pracami nad tym plikiem wzorcowym. Pierwszy przypadek to jest rozbudowa działu dziewięćdziesiąt cztery czterysta trzydzieści osiem, czyli historia Polski, za pomocą podziałów wspólnych czasów wyznaczających okresy w historii Polski, z dodaniem odpowiedników słownych w języku polskim, w języku angielskim oczywiście naturalnie też. Druga taka część naszej działalności to jest wyodrębnienie poddziałów wspólnych miejsca dla wyrażenia polskich województw, kiedy po, po podziale administracyjnym przesłaliśmy do konsorcjum taki gotowy wykaz tych zmian, konsultując i, i konsultując to słownictwo dla potrzeb, dla potrzeb pliku wzorcowego U K D.
so that
I trzeci przypadek, no to jest ta konsultacja, modyfikacja podziałów wspólnych języka w takich rejonach, które są związane z, z historią Polski, z naszą specyfiką. Przykładem tutaj jest wprowadzenie symbolu dla języka kaszubskiego albo dla języka łemkowskiego. Oczywiście we współpracy, konsultacjach po, po, po ustaleniu pewnych wspólnych mm, pomysłów. Inny przypadek tutaj jeszcze jest taki, który jeszcze w tej chwili nie jest dostrzegalny w pliku wzorcowym U K D, ale został zgłoszony. Mianowicie oglądając zasób symboli dla uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej, wydanie pełne, okazuje się, że okazało się, że symbole dla wyrażające i znakujące polskie góry były w dość niedokładnie, nieprawidłowo przygotowane. W związku z powyższym zgłoszona została taka korekta wskazująca na, pokazująca jak, jak wygląda, jak te polskie pasma powinny być nazywane, opisywane, z taką propozycją, z pomysłem na, na symbole. Tutaj to jest taka współpraca, w tym, w tym właśnie miejscu miała miejsce współpraca z przedstawicielem konsorcjum, który jest pracownikiem również Biblioteki Szwajcarskiej i tworząc kartotekę wzorcową Nebis. Ja to pokażę Państwu taki przykład, gdzie on już, pomimo tego, że jeszcze tego nie ma w konsorcjum, on już zastosował symbol zasugerowany przez, przez Bibliotekę Narodową.
The symbol
Symbol dla Gór Świętokrzyskich, które w wykazie gór dla konsorcjum U K D nie zostało uwzględnione. Teraz już poprzez Nebis myślimy, że powinny pojawić się w tym roczniku Extension.
they include
Kolejna rzecz to jest współpraca oczywiście w zakresie tworzenia, adaptowania słownictwa.
we also
I wspomnia, za chwileczkę koleżanka opowie o adaptacji dla potrzeb wydań skróconych w Polsce, ale zostało też wydane takie, została też taka, pojawiła się taka baza, tak zwana U D C Summary, w którym prezentowane jest słownictwo U K D w takim skrócie, czyli jest to wykaz dwa tysiące sześćset symboli U K D. Ta baza w taki proporcjonalny sposób odzwierciedla strukturę pliku wzorcowego U K D. Jest to taki pierwszy w historii U K D schemat symboli U K D w wolnym dostępie dla użytkowników internetu.
open
Jest przygotowany w języku angielskim, został przygotowany w języku angielskim, a następnie dokonano tłumaczeń na języki narodowe. Obecnie tych języków jest pięćdziesiąt jeden.
languages in all fifty-one
I to oczywiście zostało opublikowane w całości modelu Linked Data. Natomiast to, czym się teraz zajmujemy, to jest wielojęzyczny M R F, czyli tworzenie, odpo- przygotowywanie odpowiedników słownych w języku polskim dla tego zbioru, całego zbioru uniwersalnej klasyfikacji dziesiętnej, który jest przygotowywany w takiej grupie, ja o niej za chwileczkę powiem.
in full. Now
Natomiast w końcowym, końcowym efektem ma być właśnie prezentacja symboli w języku polskim i wyszukiwanych za pomocą symboli, odpowiedników słownych do symboli, a także przez przeszukiwanie poszczególnych tablic pomocniczych i poszczególnych działów U K D. W wyszukiwaniu zaawansowanym natomiast za pomocą symboli U K D, tekstu słownego, które się będzie wyrażał przez odpowiedniki słowne, noty stosowania, przykłady, uwagi, odsyłacze. To jest przykład, taki zrzut z tego, z tego translatora.
illustrate what
Ten zbiór tutaj jest akurat, zostało wybrane słowo religii i w związku z powyższym zostały wybrane wszystkie odpowiedniki słowne, gdzie pojawiło się, wszystkie symbole, gdzie pojawiło się słowo religia, religii właściwie.
all the cases that listed in this
Tu jest przykład z wykorzystaniem, z tym, te, prezentacji tego translatora z, z wyszukiwaniu zaawansowanym, gdzie po wpisaniu pod, poddziału wspólnego miejsca siedemdziesiąt trzy oznaczającego Stany Zjednoczone zostały wybrane wszystkie, wszystkie te symbole z wszystkimi odpowiednikami słownymi, które już do tej pory zostały przetłumaczone takiej tej, w tej wersji pełnej.
listed here.
In full.
I też taki przykład z prezentacją wyszukiwania tego samego symbolu, ale poprzez ograniczenie za pomocą hasła przykłady.
Of restriction done to
No i teraz tak, mamy taką, taką możliwość, czyli jest, jest możliwość prezentacji symboli w takiej wersji online w języku polskim.
line
No i stoimy przed takim dylematem. Mamy oczywiście generalnie zasób symboli tablic skróconych, które posiadamy i które będziemy przygotowywać kolejnego wydania. Jest wystarczający do takich funkcji nadania sygnatury miejsca, ustawienia książek na półkach, tworzenia wykazów działów i klasyfikowania w bibliotekach publicznych.
of
Natomiast pozostałe funkcje mógłby pełnić taki pełny, mogłoby pełnić pełne wydanie tablic U K D.
library perform
Czyli pozwalałyby dopiero te symbole na adekwatne, optymalne formułowanie charakterystyk wyszukiwawczych z przeznaczeniem dla bibliotek specjalistycznych albo bibliotek wyższych uczelni, bibliotek akademickich, gdzie wtedy wybór byłby tylko limitowany analizą profilu danej biblioteki, analizą bieżących potrzeb informacyjnych użytkowników.
those institution is doing.
Poza tym na bazie takiego pliku wzorcowego można było prowadzić pracę nad metodologią, teorią tego języka. Ponieważ prace nad przygotowaniem pełnego wydania tablic zawsze w językach narodowych zawsze rozpoczynają się od tłumaczenia licencjonowanego pliku wzorcowego na konkretne języki, no to wychodząc temu naprzeciw, konsorcjum zainicjowało takie działanie, czyli tłumaczenie na języki narodowe. Czyli mamy tak, U D C Summary, które jest przetłumaczone na pięćdziesiąt jeden języków, ale to jest bardzo mały zbiór, dwa tysiące sześćset symboli. No i mamy ten zbiór, o, duży zbiór siedemdziesiąt tysięcy sześciuset dwudziestu sześciu symboli, które też mogą być tłumaczone na języki narodowe. Biblioteka Narodowa do tej współpracy oczywiście przystąpiła i też takie tłumaczenie u nas jest dokonywane.
Library is
Nawiązuje ono do realizowanych w drugiej połowie dwudziestego wieku tłumaczeń pliku wzorcowego na U K D na język polski. Wtedy to właśnie przez Centrum Informacji Naukowej Techniczno-Ekonomicznej wydało, opracowało, opublikowało autoryzowane przez Międzynarodową Federację Dokumentacji tablice F I T trzysta dwadzieścia siedem, F I T pięćset dwa, F I T sześćset siedem, a następnie przez konsorcjum U K D U D C P zero zero pięć tablice pełne.
published various tables that are now used by the U D C.
Ten plik wzorcowy jest na bieżąco uzupełniany o odpowiedniki słowne do symboli, odpowiedniki słowne tak zwane including, czyli jako węższe pod, które jako węższe pod względem zakresu mieszczą się w występujących w U K D szerszych pojęciach, a noty stosowania, instrukcje budowania symboli, noty o zakresie przykłady stosowania.
Symbol
Do tej współpracy przystąpiło dziewięć osób w Polsce.
nine people
W tej chwili oczywiście grupa się będzie prawdopodobnie rozszerzać, natomiast tłumaczenie jest wykonywane w tej chwili online i dostęp jest kontrolowany loginem.
part of this and uh, access Is
Na początku do tego translatora zostały załadowane polskie odpowiedniki słowne do symboli U K D umieszczone w U D C Samara oraz część odpowiedników słownych ze sformatowanych dla tych potrzeb tablic skróconych U K D z ostatniego wydania U D C P zero pięćdziesiąt osiem i baza tłumaczeń na początku wynosiła pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt dwa rekordy pliku wzorcowego z odpowiednikami słownymi w języku polskim.
five thousand two records.
W marcu dwa tysiące piętnastego roku tych odpowiedników słownych do symboli w języku polskim było dwadzieścia pięć tysięcy.
There were as many as twenty-five
To jest taki mm, próba prezentacji, jak to rośnie.
to
<clears throat> Te prace translatorskie mają taki mm, charakter trojaki, to znaczy po pierwsze jest to aktualizacja działów U K D, które od drugiej połowy dwudziestego wieku nie ulegały, nie uległy poważniejszym zmianom, czyli aktualizacja tych wspomnianych tablic fidowskich i tych tablic U D C P zero zero pięć.
C F I D tables have not
Po drugie jest to tłumaczenie działów na nowo wprowadzonych bądź zmodyfikowanych, znacznie zmodyfikowanych.
translated.
No, tak naprawdę jest to adaptacja pliku wzorcowego dla potrzeb konkretnego, konkretnej instytucji czy konkretnego kręgu kulturowego.
About the very linguistic
Czyli ma miejsce adaptacja tekstu obcojęzycznego zgodna z zasadami języka polskiego, przyjętą terminologią branżową.
the master file,
I jest to jak najdokładniejsze podanie takich polskich odpowiedników określeń obcojęzycznych, które by dokładnie odpowiadały zakresowi treści, cytując Unguriana.
cultural circle,
<clears throat> Pełny z płatnym dostępem wydanie pliku wzorcowego U K D jest obecnie dostępny w języku angielskim, czeskim i holenderskim oraz trwają prace nad tłumaczeniem i udostępnieniem takich wersji wersji językowej niemieckiej, francuskiej, hiszpańskiej, chorwackiej, estońskiej i polskiej.
translating it into German, French, Spanish, Croatian, Estonian, and Polish.
Ta U D C Online prezentuje oczywiście symbole wraz z odpowiednikami słownymi, ale też notami stosowania, przykładami stosowania, odsyłaczami. Prezentowane są, co jest bardzo ciekawe i fajne w zasadzie dla użytkownika i dla bibliotekarza, prezentowane są symbole usunięte z bieżącego pliku wzorcowego, których jest około jedenaście tysięcy, zamieszczone są, zamieszczane są online i to może w przyszłości wspomagać meliorację i przygotowanie tablic przejścia.
File, about thousand of them.
Przykład z tej strony U D C Online, z tej wersji angielskiej,
Here's an example from the English version of U D C.
gdzie prezentowane są właśnie symbole, zarówno symbole główne, jak też symbole z, z podziałami analitycznymi, jak też oczywiście te na czerwono wskazane symbole usunięte.
Also, various subdivisions, also the symbols
Planowany jest więc dostęp do anulowanych symboli U K D, stworzenie sieci odsyłaczy przekierowujących do symboli przyjętych, umożliwienie dodawania komentarzy, umożliwienie dodawania propozycji tworzenia kryteriów wyszukiwania, mapowania, wyszukiwania z pomocą symboli U K D obecnych w katalogach bibliotecznych i bibliografiach.
option of the commentary.
Te działania, opisane działania wpisują się w prowadzone przez konsorcjum, prowadzoną przez konsorcjum działalność metodyczną, informacyjną i promocyjną, a Biblioteka Narodowa współpracuje w rewidowaniu symboli, przegląda propozycje konsorcjum, popularyzuje wiedzę na temat U K D, prac konsorcjum, kolejnych rewizji tablic i przygotowuje polskie wersje U K D, zarówno te skrócone, jak i też te pełne.
Both the unabridged.
Dziękuję za uwagę.
Thank you.